Leczenie niepłodności to dziesiątki procedur, zabiegów, leków, ale też bardzo trudnych i ciężkich emocji. Karolina Klimowicz urodziła swoją córeczkę Kiarę dwa lata temu dzięki metodzie in vitro. Kiedy się Pani dowiedziała, kiedy się Pani zorientowała, że leczenie niepłodności to jest problem, który dotyczy także Was?
W momencie, kiedy spotkałam mojego męża, z którym się znam dwadzieścia lat, <laughs> natomiast w momencie, kiedy spotkaliśmy się i postanowiliśmy, że będziemy razem, że nie, nie potrafimy bez siebie żyć, planowaliśmy ślub i od razu stwierdziliśmy, że chcemy dziecko, że nie będziemy czekać, natomiast ja miałam endometriozę stwierdzoną, nie wiedzieliśmy którego stopnia i oczywiście słyszałam, że endometrioza momentami utrudnia zajście w ciążę. Miałam też trzydzieści cztery lata, w związku z czym stwierdziliśmy we dwójkę, ok, idziemy gdzieś do jakiegoś lekarza, ginekologa i moja kuzynka poleciła mi doktor Patrycję Sadowską z Katowic, z Invimedu. I totalnie przez przypadek trafiliśmy do kliniki InviMed, bo tak naprawdę celowaliśmy, żeby, żeby pójść na taką prostą, szybką diagnostykę oczywiście, bo to zaraz będę w ciąży, <laughs> właśnie do doktor Sadowskiej. No i wtedy się okazało, po kilku miesiącach przeróżnych badań, że, że jest problem z zajściem w ciążę i to taki, który wymaga właśnie leczenia w klinice leczenia niepłodności, ponieważ to jest według mnie bardzo ważne, że w momencie, kiedy jesteśmy u lekarza, swojego takiego ginekologa i staramy się i, i coś nie wychodzi przez dłuższy czas, to, to według mnie już mojego tutaj doświadczenia tak kilkuletniego i tego, co słyszę, jest naprawdę bardzo ważne, żeby trafić do kliniki, która takich, w cudzysłowie oczywiście, przypadków jak my zna mnóstwo. I, i skraca to też e, drogę tej diagnostyki, e, skraca to drogę do, do zajścia w ciąży niejednokrotnie.
Jakie zabiegi Państwo musieli przejść?
E, poza podstawowymi badaniami krwi, tak, ponieważ to jest podstawa, e, ja miałam robioną drożność, e, mąż miał badanie nasienia, e, oczywiście. E, następnie no, zaczęliśmy od inseminacji. E, zaczęliśmy od inseminacji, <laughs> które były jedna, druga, cztery. Cztery inseminacje, ale ta czwarta już była tak na siłę, ponieważ ja, ja uparłam się, że tak, że jeszcze może ten jeden raz na pewno coś się tam uda. Przy czym nasza właśnie doktor Patrycja Sadowska stwierdziła, że, że już musimy bardziej myśleć właśnie w kierunku stymulacji do in vitro i in vitro. Natomiast w moim przypadku, w naszym przypadku kluczowe było skierowanie przez doktor Sadowską właśnie na badania immunologiczne, ponieważ moja niepłodność to jest niepłodność immunologiczna.
I przed stymulacją, zanim w ogóle, tak, pani doktor zleciła nam tę procedurę, stwierdziła, że musimy zbadać właśnie moją immunologię i, i bardzo dobrze to zrobiliśmy, ponieważ cała stymulacja nie miałaby później większego sensu, ponieważ okazało się, że muszę być doszczepiana limfocytami męża, muszę mieć szczepionki z limfocytów męża według zaleceń z kolei immunologa, który też współpracował z naszą panią doktor, docent Paśnik właśnie z Łodzi.
Tak najprościej mówiąc, ta niepłodność immunologiczna, może Pani powiedzieć, na czym to polega?
Moja odporność jest bardzo wysoka. Mój organizm kolokwialnie zwalcza wszystkie ciała obce, wirusy, w związku z czym taki zarodek no jest traktowany jednak jak coś obcego. W związku z czym mój organizm robi wszystko, żeby to ciało obce wyeliminować. Tak, oczywiście to jest bardzo sproszczone i, i tak jak mówię, to, to nie jest medyczny oczywiście <laughs> język i definicja tego, ale tak wydaje mi się najprościej można to, to ująć.
Co było najtrudniejsze dla Państwa w całym tym procesie leczenia? Co dla Pani było najtrudniejsze?
Najtrudniejszy był czas i czekanie. Um, I, i <laughs> generalnie podczas leczenia um, ja oczywiście ja wiedziałam, czym jest in vitro, tak pokrótce, tak jak każdy ogólnie. Natomiast um, nigdy nie wiedziałam, um, jaki to jest proces, e, że pewne etapy tego procesu mogą nie wyjść, mogą zostać wstrzymane, um, że in vitro to nie jest sto procent, um, jakby to nie jest stuprocentowa gwarancja na, na dziecko, na zajście w ciążę, a nawet jak zajdziemy w ciążę, nie do końca zawsze możemy tę ciążę utrzymać. I ten, ten czas, to czekanie na każdy kolejny wynik, na każde kolejne badanie beta H C G, na, na to wszystko mnie momentami rujnował tak psychicznie.
Na czym polega ta metoda in vitro, tak krok po kroku? Co jest, jakie są elementy tej metody?
Mhm. Jasne. Przede wszystkim diagnostyka <laughs> jest pierwszym elementem. Natomiast w moim przypadku, tak jak mówię, przed stymulacją do in vitro, która ma spowodować wyprodukowanie, w cudzysłowie, jak największej ilości pęcherzyków. Pęcherzyków, które powstają podczas owulacji. Standardowo podczas owulacji, jeżeli owulujemy oczywiście, mamy jeden, dwa taki pęcherzyk, taką komórkę. Natomiast podczas stymulacji do in vitro chcemy, żeby ich było jak najwięcej, tak? Żeby jak najwięcej było tych szans na dojrzałe komórki, jak najwięcej szans na to, żeby zapłodnić te komórki, no i jak najwięcej szans na to, żeby mieć zarodki, tak? Żeby mieć takie zarodki, które, które są zdolne do, do podania. Ta stymulacja właśnie to są zastrzyki. To jest, to są serie zastrzyków, to jest fioletowy brzuch, wzrosty na brzuchu, pobieranie krwi, Wszystko, czego <laughs> byśmy nie chcieli, ale da się to przeżyć, oczywiście. Po stymulacji, w zależności od tego, jaki jest protokół, krótki czy długi, mamy punkcję. Punkcja właśnie polega na tym, że te wszystkie komórki są wydobywane z naszego ciała i po tej punkcji embriolodzy kwalifikują właśnie nasze komórki do zapłodnienia nasieniem naszego partnera, dawcy. Potem jest czekanie, ponieważ embriolodzy obserwują te nasze rozwijające się zarodki. No i to jest proces, też nie ukrywam, bardzo stresujący, ponieważ jakby tu się okazuje w tym momencie, czy cokolwiek w ogóle wyjdzie, czy będziemy mieć chociaż ten jeden zarodek, który można podać. Mój organizm tak dobrze zareagował, że wyprodukował ponad trzydzieści tych <laughs> pęcherzyków, co okazało się fatalne, jeżeli chodzi o moje samopoczucie. I z tego też powodu nasz transfer nie mógł być świeży, czyli po, po tych kilku dniach, trzech bądź też pięciu, od momentu uzyskania właśnie, od momentu punkcji do uzyskania tych zarodków, a zazwyczaj podaje się kobiecie, jest transfer, podaje się właśnie te zarodki. W moim przypadku niestety było to niemożliwe, ponieważ mój organizm musiał się zregenerować i czekałam ponad dwa miesiące na transfer mrożony. No i po tych moich trzydziestu ponad komórkach powstały cztery zarodki. Na szczęście w momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że, że będzie transfer, że, że odmrażamy, że będziemy zachodzić w ciążę, bo tak do tego też podchodziłam, zachodzimy w ciążę, jakby nie było innego wyjścia. Nasza doktor właśnie Sodowska razem z embriologiem podczas wizyty rozmawiała. Decydowaliśmy, czy mamy podać jeden zarodek, czy mamy podać dwa zarodki, czy trzydniowe, czy pięciodniowe. Wszystkie informacje zostały nam przekazane. W naszym przypadku to ta pierwsza procedura, pierwszy transfer, to było podanie właśnie dwóch zarodków trzydniowych.
Czego powstała ciąża pojedyncza?
Dokładnie trzy lata temu, co do dnia, dowiedziałam się, że jestem w ciąży po raz pierwszy w życiu. Po raz pierwszy w moim życiu. Um, I to był właśnie, to była ta informacja, ta, ta beta, ten wynik niesamowity po tym naszym pierwszym transferze. Moja beta, badanie krwi, które określa to, czy jesteśmy w ciąży, czy nie, wynosiła sto siedemdziesiąt trzy bodajże. Była absolutnie poza normą i byliśmy przekonani, że, że oba zarodki się przyjęły, że, że to jest ciąża bliźniacza. I do momentu U S G pierwszego naszego gdzie widzieliśmy taki jakiś tam mały <laughs> punkcik, który jednak ma bijące serce. Okazało się, że, że, ten drugi, że ten drugi zarodek musiał się po prostu wchłonąć. W związku z czym um, i tak udało się oczywiście, tak? Um, no i jest Kiara.
Co Pani dawało siłę, co Państwu dawało siłę, żeby przetrwać ten trudny czas, to trudne czekanie? Co pomaga?
Um, mi pomagał mój mąż. Um, i, I w tym całym procesie też, tak jak mówię, ja trafiłam um, fenomenalnie na, na lekarza, na lekarkę, na panią doktor, um, która jest niesamowicie empatyczna, która jest taką ciepłą osobą i ten cały proces, mimo tego, że bolesny, mimo tego, że, um, że tak strasznie skomplikowany, um, ja byłam nastawiona od samego początku, że to się uda, że to po prostu się uda. Um, to w jaki sposób um, jakby byłam na każdej wizycie traktowana, informowana, dla mnie to jakby powodowało, że ja się, że ja się momentami kompletnie nie bałam i nawet, bo to jest bardzo <laughs> częste, że jeżeli mamy jakieś badania, czy gdzieś idziemy do lekarza, mamy jakąś diagnozę, to od razu sprawdzamy w internecie, co to takiego jest. I mnie nasza pani doktor nauczyła, że mam nie sprawdzać kompletnie, bo będę czytała o rzeczach, o których nie chcę wiedzieć. I być może też taka niewiedza, tak, taka błoga niewiedza spowodowała to, że ja podchodziłam do tego transferu w stu procentach przekonana, że zajdę w ciążę.
Stara się Pani o kolejną ciążę. Czy to jest trudny, czy, czy to jest trudny proces znowu? Czy to jest znowu ta sama te same procedury, to samo leczenie?
Sam proces jest, jest bardzo prosty, ponieważ już nie ma stymulacji, już nie ma punkcji, już nie ma jakby też tego czasu, tak, i, i tych wszystkich procedur, które przechodzimy, tego bólu fizycznego, jest jedynie transfer. Transfer, który trwa kilka minut i jest to jest kompletnie bezbolesny. W związku z czym jest, jeżeli chodzi o samą procedurę, to, to to jest nic tak naprawdę. Gorzej już jakby z naszą głową, tak, z tym podejściem do tego, z tym znowu czekaniem, czy się uda, czy się nie uda. Te, te dni, które się spędza od momentu transferu <laughs> do momentu um, wyniku beta H C G są okropne. Są okropne, a w dniu, kiedy otrzymujemy wynik, ja nie potrafię się skupić na niczym, denerwuję się wszystkim, denerwuje mnie wszystko Chociaż wiem, jak to wyglądało za pierwszym razem, nic nie jest w stanie, wydaje mi się, przygotować kobietę, później też mężczyznę, tak, na ten moment, na ten dzień, kiedy um, może się zmienić nasze życie, kiedy może się okazać, że jesteśmy we trójkę, we czwórkę um, za niedługo, bądź też znowu nasz e, taki świat i wyobrażenie o tym, co się będzie działo, e, runie.
Czy poród był trudny? Czy, i jaka jest Kiara? I jaki był te, jakie były te pierwsze momenty?
Moment, e, kiedy zobaczyłam Kiarę, to też <laughs> będę wzruszać, jest nie do opisania. Jakby, że te wszystkie U S G, to wszystko, co widziałam przez osiem miesięcy, tak, no bo zacznijmy od pierwszego U S G, jest absolutnie nie do opisania. I mój mąż właśnie to kiedyś tak dobrze opisał, że przechodzimy straszne rzeczy, fizycznie, psychicznie, wykańcza nas to, natomiast na samym końcu, nawet niekiedy poród jest bardzo ciężki oczywiście, tak, bo nie każda kobieta przechodzi poród dobrze, czy to jest poród siłami natury, czy to jest cesarka. Natomiast w momencie, kiedy widzimy to dziecko, zapominamy absolutnie o wszystkim i chcemy kolejne. <laughs> Jakby chcemy się pakować dosłownie w to samo. I zrobiłybyśmy, wydaje mi się, naprawdę wszystko, żeby, żeby znowu mm, poczuć to.